A jeszcze mamy takie małe postscriptum, nie dziewczyny?
No.
Jesteśmy bezpieczni w samochodzie. A jako że to jest nas <laughs> pierwszy Sylwester w Ustce był, pierwsze święta w domu naszym, to jeszcze wam pokażemy kawałek, jak wygląda nasze miasteczko. Jedziemy oczywiście naszym starym gratem,
Zielonką.
zielonką, którą dzieci bardzo lubią.
Cześć!
I wieczorny przejazd przez Ustkę. Nie wiem, czy to się dalej nagrywa. Tak, nagrywa się. Uwaga, to ruszamy, Zosiu. Będziesz tu nagrywała.
Dobrze.
Nagrywa Zosia i...
A ja też jestem Helena.
Uwaga, rozpęd. Będziemy jechać bardzo powolutku.
Ale to się...
I tutaj się wjeżdża na ulicę Marynarki Polskiej. Dzieci, lubicie Ustkę?
Tak.
Tak, super. Teraz sobie powolutku jeździmy. Tak wygląda nasze miasteczko. Malutkie. Ale to schowamy. <laughs> Helenka, będzie cię widać za chwilę. Muszę trochę Helenkę też pofilmować, żeby było widać, że to i Helenka jest, tak. Ja też jestem, ale mnie nie musisz filmować.
<laughs>
I tu sobie już wjeżdżamy w kierunku portu, chyba że pojedziemy koło portu. Przejdziemy się koło portu, dzieci.
No.
Tam gdzie byliśmy przed chwilą. No i tutaj jest. Możecie zaraz zobaczyć port. Tam gdzie byliśmy przed chwilą pieszo.
Właśnie wjeżdżamy.
Tak. Tak jak mówiłem, jedziemy naszym ulubionym, ukochanym samochodem. No.
A to już praktycznie będziemy wyjeżdżali sobie tutaj tą uliczką i już. Uwaga. Już pójdziemy bardzo powoli, bo to jest jedna z piękniejszych uliczek. Jest taka odtworzona stara osada rybacka. Tu jest Urząd Pracy. Różnego rodzaju restauracje. Tu jest jedna z naszych ulubionych restauracji. Za chwilę będzie się nazywa Familia. Tutaj w tym miejscu bardzo polecamy. Ceny są przystępne. A tutaj Helena śpiewa w zespole w Domu Kultury. A i tutaj możemy zakończyć, co? To pokazałyście dzieciom, koleżankom wasze miasteczko?
No.
Dobra, no to się pożegnamy.
Tak. Róża, oglądaj.
Oglądajcie, dzieci, to pozdrowienia.
Oglądaj, Róża.
Pa, pa.
Oglądaj.
Pozdrowienia!
Oglądaj, Róża. Pozdrowienia.
Pa, pa. No.
Pa.